Ta gra, co tutaj widzicie, nie jest ona normalną grą. W tej grze coś się skrywa. Moglibyście pomyśleć, że tak nie jest, jednak no cóż, w tej grze nie jest wszystko normalne. Nie. Jeśli nie wiecie, na czym ta gra polega, to jest taka gra o nazwie Very Alpha i polega na tym, że jest o, nawiedzona rezydencja. My potrzebujemy tego, potrzebujemy. Tej mapy potrzebujemy, bo na tej mapie, chyba to była ta mapa. On bounce. Ja pierdzielę, chyba teraz będzie jakiś specjalny tryb. On bounce to chyba znaczy, że będzie jeden survivor i... O co tu chodzi? Aha, jestem jedynym ocalałym i akurat jest ta mapa, na której jest ten sekret. No nie. A to jest chyba ta mapa. No kurde. Ty, ale ja mam dużo staminy. I mi się szybko regeneruje. Tam. Tak, to jest ta mapa, nie? Zrozumiecie, to nie jest normalne, ale to... Tu potrzeba sera. Żeby to się otworzyło, potrzebuję sera, nie? Tu się jakiś gościu ławczy. Tu chyba będzie ser. Tak. Nie. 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 O Jezus. Ja chcę zrobić ten sekret. Dobra. Widzicie? Nie! Tam się otworzyło. Nie, ajajaj. Nie wiem. Ogólnie jeśli dacie tam ser, nie, to się już zaczyna dziwnie robić, nie? Bo coś się dzieje takiego, nie? Kurde. Ajajaj. Kurde, no. Dobra, to. To, nie no, proszę, to.
Chyba to jest to. Oby tak, klasik. Dobra, jest klasik. To ogólnie może na tym klasiku uda mi się to pokazać. I to jest na tej halloweenowej mapie, nie? Na tej... I ogólnie na tej mapie jest ten. To jest ta sama mapa. No. O, to jest nawet blisko tego domku. Ja pierwsze co robię, to biegnę po ten ser. Bo potrzebujemy tego sera, żeby pójść tam. Czemu on tu idzie? Czy ty możesz, kolego, się odczepić? Nie wiem, że tu jestem. On ma chyba awkę. O, widzicie, ktoś już tu dał ser i zobaczcie, co się dzieje, nie? Ta gra skrywa mroczne sekrety, nie? I teraz chyba powinien... Nie? Co my musimy zrobić w takim razie? Ja wam mówię, że tu się da przejść. Może to trzeba zrobić. Pytanie, co my będziemy... Hello? No na pewno widzisz, że tu coś nie jest nie tak. Ja wam mówię, że tu mogę przejść, nie? Kurde, coś nie działa. Chyba nie trzeba, musimy włożyć sera. Dobra, to ja wam... To jeśli nie mogę tu niestety wejść, to ja wam pokażę to, nie?
O, mam to. To i tu nagrywałem niedawno odcinek gdzieś, nie? O to. Jak... I tutaj... Gdzie to było, nie? O, to był ten nubek i ja z tym nubkiem, i ja z tej nubkiem, nie? To było na tej mapie.
A i widziałem coś tam czerwonego, nie podoba mi się to.
Na tej mapie. Nie, tu gdzie macie to, nie? To tu właśnie jest włożony ten ser, nie?
Trzech, ja, jeden, trzy gracze żyją.
O, i tu jest ten nubek, nie? I tu jest właśnie to przejście, nie? I tu nie...
Zostałem, która jeszcze nie zobaczyła.
I tu się da niby przejść, nie?
Co? Ej, ta gra ma sekrety.
Jeśli to dotkniecie, to to was przenosi do jakiejś dziwnej gry, w której...
Tam jakieś... Gdzie ja jestem?
Nie?
Widać, że ona ma...
O, więc to nie jest normalne. Ja mówię, ten timer nie jest... Chodzi mi o to ten. Ja chcę wam to pokazać, nie o co mi chodzi głównie, nie? Dobra, nie. Ja znam tylko sekret na tym i jeszcze tu tym obby, nie? To chyba nie jest. Jeśli tu spadniecie, to... Nie! Co ty tam na samym końcu was gdzieś tepa? Ty. Tamtego gościa chyba przeniosło, albo mi się wydaje, nie? Dobra, ja się specjalnie zabiję. O Jezus, taka ciemna mapa, dobra. Problem jest taki, że survival się mega tuż. Ale ogólnie mi to się nie skipony na... Każda tutaj rzecz może mieć jakąś... Się tam skacze tu. Dobra, ja wam mówię, że to nie jest normalna gra. Bo po co twórca by dodawał takie smaczki jak na przykład ser, że jeśli damy temu miśkowi ser, to nagle będzie czerwone oczy i sekretna rzecz, nie?
O! Widzicie, co to? Ja nie rozumiem tego, o co chodzi z tym serem. Dobra, dednę sobie. Z pewnego powodu, bo chcę. Bo pokazywałem wam to na... Ogólnie tak. Tu jest taki pewien sekret, nie? Że idziecie sobie tak przy ścianie, nie? Idziecie sobie tak przy ścianie. I tutaj... O, widzicie, szawarma. Co to jest? Ej, widzicie? Nie? Jestem w jakiejś... Gdzie ja spadłem? Co to jest? Siema. A tu? Nie! Ściszam grę, bo tu... Widzicie, co to jest? Coś jest. Mamy dwa orby. Want leaders, not followers. Ja chcę liderów, nie followersów. Zapomniałeś o czymś. Jumpscare? A nie. Ja muszę tu jakieś zadanie wykonać. Okej. O co to chodzi? Jakie jest zadanie? Ej, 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 ej. Czekaj. Śmiertelny człowiek. Ale kto może być tak śmiertelny? Nie? Że dla niego tu jest miejsce niezajęte. Wiecie co? Zaczyna to być dla mnie coraz bardziej dziwne, nie? Tego nie możemy zagadać. Co ja tu mam zrobić?
Czekajcie.
Jedz.
Czekajcie, nieważne co ja oglądałem. Więc jest tu. Chyba nie. Ja nie wiem, co to mam zrobić, dobra. Wyjdę, wyjdę i wyjdę, bo chcę wam serio. Bo ogólnie to chcę, żeby to zadziałało. Nie ma tej mapy, kurde. Ale ogólnie tak. Ja chcę przejść jeszcze to obby, bo zgaduję, że za przejście tego obby też jest jakiś sekret, nie? Nie. Dobra, idziemy dalej robić to obby. No bo...
Your Roblox has been infected. Come here and I will fix it for you.
To zawsze tak jest, czy ja coś zrobiłem? Dotknę tego orba i coś się stanie? Nie, za to po prostu jest pięknie.
PC 100% working.
No virus. Easy.
Tylko ja chcę jeszcze tu rzecz zrobić, bo ogólnie tak. Bo ogólnie to ja tam wpadłem do jakiejś dziury, ale się nie rozejrzałem, więc ja tu wrócę, nie?
You are the
1.
Thousandth visitor.
Come here. He win a prize.
Uwaga. Dobra, to teraz spadnę. Ej, co? A. O, i teraz... I nie wejdziemy tu, bo to... Co to jest? Czemu tu ludzie lewitują? I jeśli się nie mylę, to tu, jeśli wejdę w to, to spadam... Nie.
Czemu? Dobra, ta gra ma mega dużo sekretów, ale wróćmy do tamtej, bo nie, ja chcę serio przejść to obby, nie? Które wam pokazywałem. Tym sekretem tu, nie? Jezus Maria, i dobra. Gdzie tamten sekret? Ja chcę zobaczyć, dowiedzieć się, co to jest, nie? I mnie zastanawia też, dlaczego wtedy mi jak... Chyba, że to działa tak, że wtedy to on położył ser i dla niego to zawsze działało, nie? Ale ja mogłem wtedy wejść tylko wtedy, gdy on mógł. To jest teoria. Ja niezła, nie? Patrz. W ogóle przyznam, że ten misiek jest trochę słodki, nie? Niektóre skiny to nie. To co to było? Ej, dobra. Ta gra nie jest widać normalna, nie? I to widać, nie? Tam przyszedł misiek? Co ty gadasz? Dobra, zastanawia mnie to tylko, nie? Tak szczerze, o co chodzi z tym serem? Czy się give me cheese? Co to się dzieje, nie? Ej, ta gra serio nie jest jakaś normalna, nie? W tej grze coś się dzieje, o czym my nie wiemy, nie?
Fajne są te... Ale tak szczerze to niektóre skórki jak ten Raden są dziwne, nie? To jest dziwne, nie? To też jest w miarę dziwne, nie? Choć nie jest aż tak. Ej, o co chodzi z tym serem? Na pewno coś jest na rzeczy z tym serem. A to kampi gdzieś. Staram się, że jak jeszcze będzie raz ta mapa, nie? To staram się tym razem jadać ser. I idziemy. Proszę, by tu była ta mapa halloweenowa. Kurde, nie ma. No to co, skończę już ten odcinek. Jeśli znacie jakieś jeszcze sekrety, o których ja nie powiedziałem, no to możecie pisać w komentarzach, a co? A tak to trzymajcie się, na razie i cześć.